Halo, halo. Czy y, widać mnie i słychać? Witam wszystkich serdecznie, jeśli mnie słychać. Z tej strony nie Mirko, tylko Mikołaj Rozbicki. Y, jest dwudziesta zero jeden, normalnie powinien się zacząć program y, Mirko Eden, ale Mirko ostatnio y, coś na zdrowiu podupadł i nie może dzisiaj audycji poprowadzić. Najpierw chciałbym zobaczyć, czy mnie słyszycie i widzicie, no, jeżeli może ktoś na czacie, znaczy może mnie to na razie nie widzicie, ale obrazek, który właśnie teraz powinien być. Jeżeli ktoś jest na czacie, to proszę o potwierdzenie, czy słychać mnie i czy tutaj wszystko jest dobrze, bo na razie nie widzę żadnego ruchu. Halo. Aha, już tam widzę, że Adrian włączył <laughs> telewizję i sam siebie słyszę, czyli chyba jednak wszystko powinno być ok. Dzisiaj w zasadzie chciałem Wam trochę zająć czasu, yy, korzystając z okazji, że Mirko yy, jest nieobecny. Na świecie cały czas sytuacja przyspiesza, nawet w Polsce każdy dzień przynosi nową jakąś informację, która wprowadza zmiany, ruch i tak dalej. Mam tutaj kilka rzeczy, które chcę Wam pokazać, ale na razie moja przeglądarka jakoś odmawia posłuszeństwa, spróbuję ją zresetować i jeszcze parę rzeczy Wam dzisiaj powiedzieć. Przede wszystkim bardzo fajny znalazłem przekaz channelingowy, który uznaję za bardzo, bardzo wiarygodny i taki przemawiający do wyobraźni. O, tutaj się coś, ale zawiesza. A, widać i słychać, teraz mi się czat zaciął, ok, jest ok. Dobrze, ja Wam przeczytam, nie będę pokazywał teraz strony ani nic, chciałbym, żebyście się skupili tylko i wyłącznie na przekazie i chciałbym, żebyście to odebrali tak, jak po prostu idzie treść za tym, bo jest to przekaz bardzo fajny, bardzo taki trafiający do serca według mnie. I pomyślałem, że podzielę się z Wami, myślę, że w czwartek też jeszcze to przeczytam chyba, ale warto, bo to jest takie bieżące, zresztą z niedawno, z niedawno, bo przecież z osiemnastego listopada, czyli jest dzisiaj opublikowany, świeży.
No i tak zwany jest on okresem przejściowym, okres przejściowy. Zatytułowany jest ważny i istotny taki podtytuł, aby wszyscy pracownicy światła przerwali swoje wysiłki w atakowaniu ciemnych sił i zaczęli odkrywać sferę miłości, która istnieje w każdym jednym człowieku. No właśnie, myślę, że taki etap nadchodzi, ale czytamy. Na półkuli północnej waszej drogiej planety zebrały się ogromne burze wymiatające do czysta ogromne regiony kolektywnego zepsucia nagromadzonego na przestrzeni wieków. Na półkuli południowej dziwne zjawiska pogodowe przynoszą śnieg tam, gdzie nie był on widziany poprzednio. Wszędzie oczyszczanie jest w toku. Muł i deszcze zawitały do regionów tropikalnej i górzystej Ameryki Południowej. Potężne tajfuny i burze tropikalne gwałtownie uderzają w wybrzeża i górzyste części Chin oraz Filipin, niosąc za sobą katastrofy do nadbrzeżnych miast, małych wsi i obszarów peryferyjnych. Wszystkie te wydarzenia przyniosły ze sobą utratę majątków, a w niektórych przypadkach utratę życia. Jednak mówimy wam, że klęski żywiołowe byłyby znacznie większe, gdyby nie wysiłki pracowników światła i wskazujących wam drogę, czyli way showers, pokazujący drogę. Wasze postępy w ponownym łączeniu się z waszą wewnętrzną mocą oraz ze wspólnymi wysiłkami waszej galaktycznej rodziny odsunęły widmo większych katastrof. <clears throat> To jest jeden z akapitów i teraz go skomentuję. Właśnie to jest to, czego wielu ludzi nie docenia w tej całej badaniu N W O i tej natury rzeczywistości, że pierwszą podstawową rzeczą jest odzyskanie naszej wewnętrznej mocy, a tym samym zabranie mocy systemowi, Matrixowi. To jest bardzo proste, jak wchodzisz w przestrzeń serca właśnie. Jeżeli to zrozumiesz, to faktycznie jesteś ponad ich matrix, jesteś poza im, ich zasięgiem. I to jest naprawdę największa krzywda, jaką możesz zrobić, a oprócz tego przekazać tę procedurę innym, którzy odzyskają własną moc wewnętrzną i w ten sposób nie będzie opcji, żeby byli manipulowani. To jest największy strach, to przebudzenie dla N W O jest największą ich porażką, ale nie są w stanie tego powstrzymać przez te wibracje prawdy, które właśnie teraz coraz mocniej uderzają w każdego z nas i ludzie albo się tej fali właśnie, tej wibracji trzymają, przełączają się na to nowe paliwo, albo mają coraz większy problem, żeby w tej rzeczywistości egzystować. No i po prostu powoli, powoli będzie im coraz trudniej. To jest właśnie natura tych zmian, które teraz zachodzą na planecie. No i czytamy dalej. Oczyszczenie nadal będzie trwało, musi tak być. Wasza planeta przechodzi przez proces uwalniania ciemności i niezrównoważonych energii, które zaabsorbowała do swego ziemskiego ciała na przestrzeni wieków. Ponieważ przechodzi ona obecnie proces swojego własnego wzniesienia, energie te muszą być uwolnione z jej ciała tak, jak wasze własne doświadczenia. Ziemia dostała obecnie gorączki kundalini w skali znacznie większej niż wy i to powoduje jej drżenie oraz poty nocne, uwalniając przy tym ciążące na niej zanieczyszczenia. No i tutaj dodam od siebie, tak jak na górze, tak na dole, tak jak u nas e, pewne rzeczy wychodzą i są niespokojnie, Ziemia też przechodzi, to jest wszystko fraktalne. Nawet po wzniesieniu, czytam dalej, będzie jeszcze wiele do zrobienia, aby oczyścić powierzchnię ziemi, oceany, wodę, powietrze i glebę. I w tym miejscu wspólne wysiłki wasze i waszych galaktycznych krewnych będą odgrywały rolę. Największe wysiłki muszą jednak poczekać do czasu, gdy lądowanie statków galaktycznych będzie mogło się odbyć w sposób bezpieczny. Dopóty ciemność serc ludzkich nie zostanie usunięta lub oddalona, dopóki wasza planeta będzie przeprowadzać większość swojego oczyszczania na własną rękę przy użyciu Dopóki wasza planeta będzie musiała przeprowadzać większość swojego oczyszczenia na własną rękę przy użyciu dostępnych jej żywiołów. Czy wiedzieliście, że każdy człowiek, który jest w cielesnym wehikule, dzieli to ciało z cielesnymi żywiołami? Tak w rzeczywistości jest. Inteligentne, elastyczne istoty prowadzą tę tak zwaną autonomię systemów cia- całego ciała bez świadomego wkładu ich pasażera. Bez współpracy z cielesnymi żywiołami nie byłoby możliwe przebywanie duszy w cielesnej powłoce i bez połączenia płomienia życia w waszą duszę z wyższą duszą fragment duszy będący w ciele szybko powróciłby do niebieskiego światła. Wasze istnienie w tym środowisku zależy od współpracy wszystkich stron. Jednak większość ludzi nie uzmysławia sobie wcale tego faktu, że są oni tylko ciałem. Ich świadomość sięgająca poza całe codzienne życie została przytępiona przez uwarunkowania społeczne oraz zatruta przez pożywienie powietrzem, wodę i całe środowisko. Czy wiedzieliście, że wasze ciało jest waszą świątynią? Jest ono tymczasowym pojazdem, który pozwala wam doświadczać życia w fizycznych wymiarach. Zgodzicie się, że obecne życie jest trudne dla was wielu, ale nie zawsze tak było. Pomimo tego niektórzy ludzie poczynili wielkie kroki w zbliżaniu się do granic Królestwa Światła. Podróż ta jeszcze ma się rozpocząć dla innych. Jest wiele jeszcze do pokonania. Podczas ostatnich trzynastu tysiącleci moc waszej planety leżała w rękach tych kilku pochodzących nie z tego świata. Dokonali oni mnóstwa zniszczeń i zasiali ziarna nienawiści, strachu i podziału pomiędzy różnymi ludźmi na tej planecie. Teraz ich czas dobiega końca. Stoją oni przed kolejnym cyklem zmian, a wystąpili przeciwko swoim dawnym mistrzom i przeciwstawili się siłom światła. To jest bardzo ciekawa informacja na marginesie. Potwierdzająca to jakby z tego punktu widzenia, że faktycznie oni tych swoich mocodawców już nie mają i zostali tu sami, czyli jakby ta e, ziemska część tej elity teraz e, przeciwstawia się ostatecznie jakby przeznaczeniu. Dalej czytamy. Nie chcą oddać swojej władzy e, ani dóbr materialnych. Chcą utrzymywać planetę pod swoją kontrolą i kontynuować ich plan zniszczenia większości populacji, utrzymując tylko niewielką jej część jako niewolników dla swoich rozkazów. Widzicie, tak bardzo wyparli się światła, które istnieje w nich, że nie mogą tworzyć teraz nic innego poza zniszczeniem. Prowadzą takie życie w niepewności i nienasyconej potrzebie, która nie może być spełniona przez to, co zagarniają dla siebie i co wydzierają innym. Są jak przeklęci piraci, którzy dzielą swoje życie na pół, jedna połowa w tym świecie, a druga w piekle. Nie możesz zaspokoić ich żądzy śmierci dla tych, którym zazdroszczą, czyli wam, pracownikom światła. <clears throat> A teraz są przerażeni. <clears throat> Wyżywają się morderczo na tych, przepraszam, <clears throat> którzy odważyli się poinformować ludzi poprzez mass media o ich ciągłych zbrodniach przeciwko ludzkości i ich własnym społecznościom. Usiłują sprowokować wojnę i niezgodę między grupami ludzi. Pracują po obu stronach, aby zaognić uprzedzenia, strach i podział pomiędzy rasami, kulturami, narodami i religiami. Dlaczego? Dlatego, że obawiają się potęgi ludzkości, boją się połączenia, jakie posiadają nawet ci nieświadomi swojego potężnego daru, połączenia z duszą, która nie może być pokonana, chyba że poprzez całkowite zaprzeczenie i odwrócenie się.
Płomień u niektórych osób jest tak mocny, że możemy go widzieć z bardzo dużej wysokości. Te latarnie światła na naszej planecie rosną w siłę z dnia na dzień, a przez ostatnie dziesięć lat szczególnie. Jest to zjawisko, którego ciemne siły obawiają się najbardziej, gdyż wraz z przebudzeniem ludzkości nadejdzie ich upadek. W ich oczach nie ma obecnie nic, co mogliby zrobić, aby zapobiec temu kryzysowi. Cykle czasu działają na ich niekorzyść. Wzmożone bombardowanie waszej planety przez promieniowanie kosmiczne pochodzące z centrum wszechświata zapewniło przebudzenie niektórych ludzi. Wznosicie się wy, jak i wasza planeta. W momencie, gdy przekroczony zostanie most pomiędzy wymiarami, planeta już nie będzie środowiskiem podtrzymującym życie tych zagubionych ciemnych osób. Więc walczą z całej siły i nadal wylewają swoją zazdrość, złość i nienawiść do ludzkości, aby obrócić brata przeciwko bratu, rasę czarną przeciwko białej, bankierów przeciwko obywatelom i bogatych przeciwko ubogim. Dodałbym kibolów przeciwko moherom, moherów przeciwko kibolom, kibolo, kibolów przeciwko innym obywatelom normalnym i tak dalej. Możemy odmieniać te podziały. Czy terrorystów przeciwko Zachodowi i tak dalej, i tak dalej. Odrzucają humanitarność innych, ponieważ sami nie potrafią tego doświadczyć sobie samym. Przez swoje własne wysiłki stali się niezdolni do odczuwania niczego innego poza nienawiścią i strachem. W jaki sposób można przeciwstawić się tej ciemnej sile? Co ludzie mogą zrobić w tym okresie przejściowym pomiędzy zmianą a dostrojeniem się do niej? Tak jak zostało wcześniej powiedziane, poszukujcie Królestwa Niebiańskiego w sobie. Jest to ważne i istotne, aby wszyscy pracownicy światła przerwali swoje wysiłki w atakowaniu ciemnych sił i aby zaczęli odkrywać sferę miłości, która istnieje w każdym jednym człowieku. Każda ludzka istota na tej pogrążonej w mroku planecie, nawet ci o najciemniejszych sercach, posiada zdolność do ponownego połączenia się ze swoim wewnętrznym ja, lecz wymagana jest od tego, do tego osobista koncentracja i wysiłek. Nie jest to podróż dla osób o słabych sercach i nieprzygotowanych, ale nie jest to również podróż niemożliwa. Wiele osób na przestrzeni wieków podążało za szeptami swoich dusz i jeden po drugim odnajdywali swoje własne drogi do wyższych królestw, pozostawiając za sobą swoje cielesne pojazdy. Większość tych osób otrzymało trening i inicjację podczas ich reinkarnacji dla osiągnięcia czystości ciała i duszy, co jest wymagane do ukończenia przeobrażenia. Porozsiewane na kartach historii opowieści, takie jakie istnieją obecnie na waszej planecie, o tych odważnych, którzy odbyli tę podróż swojego serca. Teraz nadszedł czas, w którym wielu z was może odbyć tę samą podróż serca, wydarzenie bezprecedensowe, bezprecedensowe w historii waszej planety, galaktyki, a nawet wszechświata. <clears throat> Z bezprecedensowym wsparciem sił światła obecnie możliwe jest kolektywne wzniesienie się dużej liczby osób wyższych, wypełnionych światłem królestw piątego wymiaru. Rozumiemy, że nie wszyscy ludzie chcą przejść te przemiany. Szanujemy ich decyzje. Gdy nadejdzie ich czas, wtedy odpowiedzą na wewnętrzne wołanie ich duszy i rozpoczną swoją własną podróż, lecz na razie jeszcze nie jest dla nich czas. To jest właśnie miejsce, gdzie praca niosących światło i gwiezdnych ziaren i wskazujących drogę spełni swoją rolę.
Ustanawiacie energetyczny szlak dla tych, którzy będą podążali waszymi śladami. Obecnie jest wielu, którzy zaczynają budzić się na wezwanie swojej duszy. Odpowiedzą, gdyż jest to natarczywe wołanie, któremu nie można się oprzeć. Jeśli jest to odpowiedni moment, oczywiście, dla danej osoby na przebudzenie się. <clears throat> Dlatego też jest ważnym, aby nie osądzać postępów innych ludzi. No właśnie, to jest bardzo ważne. Przyrównując ich do swoich własnych. Patrzcie na siebie. Uwolnijcie swoje obawy, poszukajcie słów innych, jeśli potrzebujecie wsparcia, lecz zawsze pamiętajcie, że podróż w kierunku wzniesienia jest unikalną własną ścieżką wykutą przez własną waszą duszę. Jako unikalna część Stwórcy, wasza ścieżka zawiera zebrane informacje dla waszego Stwórcy, gdyż Bóg uczy się o Bogu. My sami, ja bym dodał, uczymy się o nas samych. To jest równoznaczne. W tym radosnym akcie ponownego połączenia się, gdy płomień życia rozszerza się, aby objąć całość fizycznego ciała, wszystkie odpady są wypalane, oczyszczone przez płomień odrodzenia, fragment waszej duszy powraca do całości stworzenia, do wszystkiego, co jest i wraz z waszym wzniesieniem wzbogacicie skarbiec całej ludzkości, gdyż jesteście jednym. Zachęcamy wszystkich pracowników światła o usiłowanie połączenia z ich wewnętrznym ja, pozostanie wyciszonymi i skoncentrowanymi podczas tego okresu przejściowego. Obecnie istnieje dużo chaosu w waszym świecie, lecz nic nie jest tym, czym się wydaje być. Matrix lub iluzja tak starannie zbudowana przez waszą kolektywną świadomość i scementowana przez strach przechodzi przez proces rozpadania się. Pozostali przywódcy i poplecznicy iluminatów są zdesperowani, gdyż zdają sobie sprawę, że czas nie jest już po ich stronie. <clears throat> Trzymajcie się z dala od tych ludzi. Odwracajcie swoją uwagę od zajmowania się ich działalnością. Bądźcie świadomi, lecz jako współodczujący obserwatorzy, a nie jako partycypujący w tym. Nie pozwólcie ostatnim bolesnym podrygom Matrixa wciągać was w jego dramaty. Zauważmy, ja bym tu dodał jedną rzecz, bo to chcę to skomentować na bieżąco. Tu nie chodzi o to, żeby olewać wszystko to, co się dzieje, tylko żeby pozwolić im umrzeć i odejść, żeby jak najmniej zrobili nam e, kuku, że tak powiem, bo oni są już przegrani, oni nie przejdą tego. Natomiast musimy pokojowo i świadomie powstrzymać ewentualne ich chore zagrywki, które w ostatnim momencie mogą puścić, ale zrobimy to nie poprzez agresję i walkę z nimi, bo tego im potrzeba właśnie, prowokacji, walki, yy, sprowokowania nas. <clears throat> Najlepiej co zrobimy, to jest odłączenie własnej osobistej mocy od tego systemu i w ten sposób wycofanie własnych obligacji czy akcji z tego rynku i w tym momencie oni nie mają na czym grać. Tak już w skrócie bym to opisał, żeby tu nie było wątpliwości, że my teraz preferujemy, że nic nie należy robić. Absolutnie jesteśmy ostatnimi, którzy nic by nie robili, szczególnie ja. Jedziemy dalej. Zauważamy, że wielu znużonych wskazujących drogę odpuszcza ostatnie pozostałości tych rzeczy, które nie pochodzą od światła. Wszystkie pozostałe wspomnienia, emocjonalne połączenia, traumy i rozczarowania. Wszystko to wcale nie musi wam towarzyszyć w drodze do światła. Pozwólcie im odejść. Pozostawcie je, aby zostały przemienione przez fioletowy płomień, czyli tą energię oczyszczającą.
Są one częścią iluzji, która obecnie, którą obecnie pozostawiacie w tle za sobą. One nie są wami. Otwórzcie się na ponowne połączenie z waszym wyższym ja, jedynym waszym prawdziwym przewodnikiem w drodze do powrotnej do źródła. Właśnie, waszym jedynym prawdziwym przewodnikiem. Powtórzę. Jest ono wewnętrznym Chrystusowym ja, które mieszka w waszym wnętrzu i wita was w snach i medytacjach. Wasi przewodnicy i mentorzy będą dotrzymywali wam towarzystwa, lecz zawsze pamiętajcie, aby zachować swoją własną suwerenność. Stale sprawdzajcie te dusze. Jeśli ktoś lub coś nie rezonuje z wami, pobłogosławcie to i pozwólcie temu odejść. Obecny czas nie jest po to, aby usiłować zmieniać kogoś, lecz po to, aby zmieniać siebie w stawaniu się bardziej tym, kim jesteście. Proces ten wymaga uwolnienia się od wszystkiego, od waszych oczekiwań, pragnień, od wszystkiego. W ciszy waszych serc odkryjecie świat przekraczający wasze największe nadzieje i będziecie prowadzeni krok po kroku w tym, co potrzebujecie dla kierunku waszej podróży. Ucząc się słuchać intuicji i cichego wewnętrznego głosu, odkryjecie to, co powinniście wiedzieć. Uczcie się zaufania do przewodnictwa, które uzyskujecie wewnątrz. To jest wasze wyższe ja, które komunikuje się z wami przy użyciu bezgłośnego języka. Z czasem i z nabywaną praktyką sami otworzycie wewnętrzny kanał, przez który otrzymywali będziecie wiadomości i instrukcje. Zachęcamy wszystkich poszukujących, aby spędzali czas na prowadzeniu pamiętnika, tworzeniu bloga, rysowaniu, pisaniu poezji lub muzyki albo znajdowaniu innych znaczeń w wyrażaniu waszej wewnętrznej kreatywności. Przekonacie się, że zaczniecie odczuwać więcej radości, ciszy i braku zainteresowania w dramatach innych. Jeśli jesteście prowadzeni, aby pomagać innym, róbcie to, lecz zawsze ze zrozumieniem, że każda osoba musi iść swoją własną drogą do wzniesienia. Nikt tego nie może zrobić za ciebie. Jako wasi przewodnicy i mentorzy będziemy blisko was, zachęcając was w tym czy innym kierunku. Lecz od was zależy, czy na to zareagujecie. E No, od was zależy, czy na to zareagujecie. Z miłością opiekujemy się wami i podziwiamy ludzkość za obecne kroki w kierunku wolności. Daleko zaszliście w ciągu zaledwie kilku krótkich lat, a kilka sekund w wiecznym teraz. Spodziewamy się, że wiele wielkich rzeczy wydarzy się w nadchodzących dniach, tygodniach i miesiącach. Gdy coraz więcej ludzi zaczyna budzić się i poszukiwać pomocy w zrozumieniu wszystkiego, co się wokół nich dzieje. Dla wskazujących drogę i dla tych, którzy przyjęli nową rolę jako kierownicy, waszym zadaniem jest utrzymywanie otwartej drogi dla tych, co nią podążają. Możecie przewodzić, ale w większości będziecie przykładem dla innych. Bądźcie spokojnym okiem sztormu tego przejściowego okresu. Bądźcie światłem na wzgórzu, które wskazuje drogę do domu. Przesyłamy wam nasze błogosławieństwo i dajemy otuchę w okresie przejściowym. Jest to ważny krok podejmowanych przez duszę Jest to ważny krok podejmowany przez każdą duszę zamieszkujących tą planetę, a wiele zależy od tego, co wydarzy się następnie. Czekamy z zapartym tchem, aby zobaczyć, co przedstawienie, co to przedstawienie wszystkim przyniesie, chociaż widzimy wiele poszczególnych przyszłości, wszystkie one są przedmiotem zmian. Wasza wolna wola i o tym zadecyduje, więc zdziwicie, więc zadziwcie nas i również ludzkość, wyzwalając się z iluzji, nienawiści i strachu. I będziemy wtedy razem świętować w ponownym połączeniu się rodziny światła. Jesteśmy waszymi kochającymi braćmi, siostrami światła, jesteśmy wzniesionymi mistrzami Namaste. E, najważniejszy przekaz to już koniec. Jest on piękny, cudowny i treściwy. Dla mnie jest to wiarygodne. Odczuwam to też, że to jest właśnie moja intuicja mi podpowiada, dlatego wybrałem ten przekaz. Ale najważniejszy przekaz jest właśnie ten przesłanie jest na końcu. Wszystko zależy od nas, nie ma przyszłości, wszystko jest tu i teraz, wszystko się będzie decydować w nas i poprzez nas. I to jest najważniejsze. Nikomu nie oddawajmy władzy nad naszym życiem, nad naszymi decyzjami. Nikomu, żadnemu przewodnikowi tak do końca. Naszym wewnętrznym przewodnikiem i wskaźnikiem temu, komu mamy ufać i e, co wybierać, jakie opcje, jakich ludzi, jakie y, akcje podejmować, jak, gdzie być, gdzie mieszkać, co robić, podej-, podejmuje nasze wewnętrzne ja. Ta przestrzeń serca, ta intuicja, która nas łączy z naszą właśnie duszą, czy jakby to tam nazwijmy, naszym wyższym ja, różnie to ludzie nazywają, ale to jest najważniejsze odkrycie, najważniejsze przesłanie i właśnie chciałbym też na to Wam zwrócić szczególną uwagę. Polecam też, bo dzisiaj takie krótkie wejście, taką stronkę. To, to ten channel możecie znaleźć na transformacji oczywiście dwa tysiące dwanaście. Wrzucam też link właśnie do takiej stronki Świat Kryształów, to jest strona Kasi Barczyńskiej, która zresztą będzie na konferencji grudniowej. To jest właśnie ten link świat kryształów kropka p l, oczywiście bez polskich liter. I jest tam zakładka grudzień dwa tysiące dwanaście, serce końca epoki, czyli w grudniu jakby serce jest tego końca epoki, ciekawe określenie. I jest bardzo ciekawy filmik Marka Tarana, tak? Marek Taran, tak, Marek Taran. Bardzo ciekawa postać, też postaram się z nią zawiązać kontakt. Polecam obejrzenie tych filmików. Na YouTubie też Koniec Świata, część pierwsza. No w cudzysłowie koniec świata, bo oczywiście to nie o żaden koniec świata nie chodzi, ale bardzo pięknie opisane możliwości, pewne zagadnienia bardzo prostymi słowami odnośnie tego, co się dzieje, co się będzie działo. Myślę, że tutaj z kolegą nadajemy na tych samych falach, chociaż jeszcze się nie znamy, ale myślę, że się poznamy. Też polecam filmik odnośnie, już to kiedyś puszczałem, ale jest to bardzo ważne, na Vismaya Maitreya, czy nasze Słońce jest gwiezdną bramą, jak to wpiszecie na YouTubie. To jest świetny film pięciominutowy właśnie o tym mówiący, o czymś bardzo, co zresztą wielu naukowców dziwne fakty obserwuje na Słońcu. Dziwne obiekty NASA też ukrywa wylatujące spoza Słońca. Prawdopodobnie wielkie cywilizacje wiedzą doskonale, że Słońce jest wielkim portalem, przez które mogą przelatywać na różne części e, globu, e, globu, co ja gadam, galaktyki, kosmosu, a być może innych wymiarów też, nie wiadomo, jakie są możliwości. Zapraszamy oczywiście też cały czas do rejestrowania się naszym Sercu Nowego Świata w pierwszym alternatywnym portalu społecznym, który cały czas będzie rozbudowywany. Planujemy, planujemy tutaj wiele rzeczy, ale na razie spokojnie testujemy, myślimy, w jakim kierunku to rozwijać razem z Adrianem i jeszcze z Jackiem. Nie ma tu żadnych, żadnych nieporozumień, cel jest jasny. Jest już prawie czterysta użytkowników, także portal się szybko rozrasta, spełnia swoją rolę, widzimy, także jesteśmy zadowoleni, ale to jest dopiero początek, będzie coraz więcej. Oczywiście tego wszystkiego, bo pomysłów mamy znacznie więcej niż na razie jest możliwa, że tak powiem, realizacja. Także zachęcam do obejrzenia tych poniższych filmów tytułem poszerzania swojej wiedzy o tym, co się dzieje. Myślę, że nawet z takich filmików, których pozornie wydaje się Wam, że już nic nie wyciągniecie, czy, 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 czy że wiecie wszystko, ale jednak, jednak zawsze coś nowego można wyłowić. Czasem jedno zdanie zmienia nasze postrzeganie, a, ale najważniejsze to zająć się sobą, złapać kontakt ze sobą. No i oczywiście zapraszam też na konferencję już drugiego grudnia dwa tysiące dwunastego, do, zapraszam do rezerwowania sobie miejsc e, wcześniej, żeby nie było potem problemu, bo wiadomo, potem część ludzi na kasy na lot będzie i będzie małe zamieszanie zapewne. Janusz Zagórski, ja, Marcin Mizera, Sandra Niemczyk, Krzysztof Rogala, Norbert Marszałek, o, to jest bardzo ważna osoba według mnie tutaj o nowym kalendarzu, nowych energiach, współpracował z Hanną Fificką i tworzy, no, tworzy system kalendarzowy też indywidualny i, i, i że tak powiem, cywilizacyjny na nowy świat. Także chcę to zaprezentować. Postać jeszcze szerzej nieznana, ale działa już od długiego czasu w tym środowisku, ale tak właśnie od strony bardziej takiej robo-, roboczej, nie, nie żaden showman, tylko pracuje nad tym nowym kalendarzem, no, współpracował ze znamienitymi osobami, także bardzo ciekawe to będzie. Myślę, że przedłużymy tutaj trochę czas panu Norbertowi. Mirosław Chlebowski, oczywiście Mirko i Katarzyna Barczyńska, czyli właśnie świat kryształów, od tej strony transformacji, co można zrobić z kryształami, jaką one rolę pełnią, przecież my też jesteśmy strukturą krystaliczną, o tym wszystkim, o przewodzeniu informacji, o tym, jaką to rolę pełni podczas tych wszystkich zawieruch. No tak w skrócie tutaj wymieniłem. Oczywiście Sandra czyli kobitka <laughs> nasza kochana, która siedzi w tych channelingach już od długiego czasu i wie dokładnie, jaki obraz tych przemian z tych wszystkich przekazów się kształtuje. Też nie wszystko wierzy, nie wszystko bierze za fakty. W pewnych rzeczach być może się różnimy, ale dziewięćdziesiąt procent jest zgodności naszej interpretacji. Także zapraszam na tę konferencję, do rezerwacji właśnie i tak dalej, żeby tutaj jak najmniej potem było zamieszania. A na koniec, na koniec mała niespodzianka, za tydzień, to znaczy w zasadzie w czwartek, wywiad z Dariuszem Kwietniem, który podzieli się z nami swoją, swoimi najnowszymi informacjami odnośnie swoich poszukiwań, tajnych eksperymentów nazistowskich, tych wszystkich wielkich korporacji, które badały różne tajemnicze rzeczy, które są zakazaną wiedzą w wczesnej historii współczesnej. Darek jest no, na pewno kontrowersyjnym i na pewno bardzo rozpoznawalnym, ale jednak też no jednak nie można mu odmówić pewnego dorobku, którego poprzez wywiady, poprzez faktograficzne jakieś zbieranie różnych informacji na pewno budzi, budzi wyobraźnię i na pewno wiele rzeczy, które bada, są bardzo ciekawe, szczególnie także z punktu widzenia naszej wiedzy. Także Darek Kwiecień gościem w czwartkowym czasie przebudzenia, wywiad o najnowszych jego odkryciach, o przygodach, o tym, co się dzieje też tutaj w ostatnich jego czasie, w którym też miał intensywny, w których bada właśnie nazistowskie tajemnice, tunele, był w kompleksie Riese przecież i tak dalej, bunkry, różne stare zabytki, które, które są poza mapami archeologicznych znalezisk czy jakichś historycznych, w ogóle na mapach historycznych czy, czy, czy w statystykach jakby nie istnieją, a on te zapomniane miejsca odnajduje, nazywa, pokazuje, jaką rolę pełniły, na pewno jest to ciekawe. Także też zahacza o tematy U F O, o badania nazistów i kontakty z różnymi bytami też, tajne stowarzyszenia, także to wszystko się ze sobą wiąże. No to myślę ciekawa, ciekawy wywiad, może jakaś od czasu do czasu na pewno będzie naszym gościem, bo tutaj kontakty mamy z Darkiem bardzo dobre, zresztą teraz Serce Nowego Świata to już bije, bo widać, bo kontakty mamy dobre z wszystkimi. E, zawiązujemy współpracę i z Radiem Bez Cenzury, e, i z Davidem Icke'em dobrze idzie i w ogóle to środowisko wydaje się bardziej zintegrowane, bardziej już coraz lepiej się to wszystko funkcjonuje, co mnie niezmiernie, niezmiernie cieszy. To tyle na dziś, bo już tak się rozgadałem, a miałem dzisiaj wejść na chwilkę, także przepraszam Was, że Mirka nie ma, Mirko przeprasza, ale no choroba, choroba, jakieś tam problemy z gardłem, może nie choroba, ale jakieś problemy z gardłem. Więc dzisiaj troszeczkę Wam czasu zająłem, ale, ale zapraszam na audycję czwartkową i dalsze, dalsze pozycje programowe. To wszystko, dobrej nocy, pozdrawiam Was, do usłyszenia, cześć.